Cześć, oto nowy Jeep Wrangler, czyli właściwie nikogo nie interesuje to wideo. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć tym kilku osobom, które je obejrzą, o tym, czym różni się nowy Jeep Wrangler od poprzednika. Jest tutaj kilkanaście, czy nawet może kilkadziesiąt różnych zmian, które dostrzegą głównie osoby, które już jeździły Wranglerem albo mają Wranglera. Opowiem, jak odróżnić nowego Wranglera od przedliftowego. Opowiem o dwóch bardzo ważnych zmianach. Jedna to wnętrze, właściwie w wielu miejscach poprawione, ale druga, o której chyba jeszcze nikt nie powiedział, to jest coś, co poczujecie dopiero, kiedy wjedziecie nim w teren. Pierwsza charakterystyczna rzecz to grill. On jest teraz niższy, co właściwie widać na pierwszy rzut oka, chociaż wiadomo, jak nie jesteś fanem Wranglera, to raczej tak łatwo nie zauważysz. Ale jeżeli nie masz pewności, to spójrz na tę przestrzeń tutaj. Tu jest tylko taki plastik, który troszeczkę zapełnia tę przestrzeń, ale prawda jest taka, że w nowym Wranglerze mamy tutaj chłodnicę na wierzchu. Jest to spora przestrzeń, tu jest około, nie wiem, 3, może 4 cm i ta właśnie szpara to jest taki moim zdaniem element charakterystyczny, po którym rozpoznacie nowego Wranglera. Druga cecha rozpoznawcza nowego Wranglera to antena, a konkretnie brak anteny, która zawsze była montowana w tym miejscu, taka metalowa antena, która sobie dyndała, jak jechaliśmy przez las, to ona zawsze uderzała nam tutaj w przedni słupek, słupek A. Teraz tej anteny nie ma, antena jest tutaj wpasowana w przednią szybę. Te żółte elementy to jest po prostu antena, która odpowiada za radio, za multimedia, za wszystko, a tutaj to już zniknęło. No i tutaj też przy okazji można zauważyć, że przy napisie Jeep Wrangler nie ma już napisu Unlimited, co oznaczało zawsze wersję pięciodrzwiową. I trzeci element rozpoznawczy, chociaż tu nie każdy Wrangler będzie go miał, to opony, ponieważ we Wranglerze Rubiconie zawsze były montowane opony typu MT, BF Goodrich chyba z tego co kojarzę zawsze. Natomiast teraz w nowym Wranglerze Rubiconie montowane są opony typu AT, są to opony marki Nexen, nazwa Roadian ATX i są to opony całoroczne, zresztą mają znaczek tutaj M plus S i płatek śniegu na szczycie gór. Są to opony całoroczne, czyli opony, które można wykorzystywać zarówno latem, jak i zimą. Są to też opony trochę terenowe, może nie bardzo, ale trochę terenowe. One nawet sprawnie sobie radzą zarówno na piasku, jak i na błocie, na jakiejś śliskiej trawie, więc jest ok. Pewnie wprawne oko zauważy też nowy wzór felg, które są w Jeepie Wranglerze, ale myślę, że typowy Wranglerowiec rozpozna nowego Wranglera Rubicona po właśnie oponach. Moim zdaniem jest to dobra decyzja, ponieważ klienci na ten samochód albo go modyfikowali, albo go nie modyfikowali. I teraz jeżeli go modyfikowali, to i tak koła były do wyrzucenia. W całości najczęściej felgi razem z oponami, ale jeżeli jeden z tych elementów, to najczęściej opony. No, bo trzeba było założyć większe. Jeżeli klienci nie modyfikowali Wranglera, to dostawali trochę bezsensowne ogumienie typu MT, Które owszem w pewnych sytuacjach się sprawdzają, no ale jednak na zimę warto mieć opony całoroczne albo zimowe i trzeba było je wymieniać. Teraz kupując Wranglera masz praktycznie auto terenowe, gotowe do jazdy w terenie, gotowe do jazdy w lato i gotowe do jazdy w zimę. Jest też kilka nowości we wnętrzu Wranglera, a chyba największą nowością jest wcale nie ekran multimedialny, tylko elektrycznie sterowane fotele. Zobaczcie, po raz pierwszy we Wranglerze elektrycznie sterowane siedzenia, już nie ręcznie, troszeczkę bardziej premium, bardziej komfortowo, bardziej luksusowo. No i siedziska można nie tylko przesuwać przód-tył, ale można je także tu podnosić sobie góra-dół, no i regulować podparcie lędźwi. Nie mniej istotną i to chyba nawet tak obiektywnie mówiąc najbardziej istotną nowością w nowym Jeepie Wranglerze są poduszki bezpieczeństwa, a konkretnie poduszki kurtynowe, które umieszczono tutaj w słupkach w klatce bezpieczeństwa, jak i poduszki boczne, które tu widzimy, oznajmia nam, mówi nam o tym ten napis, czyli Jeep Wrangler stał się samochodem z większą liczbą poduszek powietrznych, więc trochę bezpieczniejszym niż przed faceliftingiem. To, co na pierwszy rzut oka zauważycie w nowym Jeepie Wranglerze, to oczywiście nowy ekran multimedialny. Ja trochę odsunę sobie fotel. Nowy ekran multimedialny, który ma zupełnie inny kształt, jest bardziej taki podłużny, niższy, nie, jest ustawiony troszeczkę wyżej, mam wrażenie, niż wcześniej. Natomiast to, co jest kluczowe, to szybkość działania tego ekranu multimedialnego, ponieważ teraz to naprawdę działa bardzo przyzwoicie. Nie jest to jeszcze jakieś mistrzostwo świata, ale działa to sprawnie. Nowy układ menu, tutaj można sobie wybierać jakieś ulubione pozycje, można sobie tutaj troszeczkę pozmieniać, jak tam nam będzie pasować. I to, co chyba dosyć ważne dla użytkowników Wranglera, dla typowych Wranglerowców, to, że Offroad Pages włączają się praktycznie natychmiast. Te wskaźniki, co prawda potrzebują chwilę czasu, jak silnik pracuje, żeby wyrównać te wszystkie wartości podawane, ale zauważcie, że jak wcześniej na te Offroad Pages trzeba było czekać długo, tak teraz pyk i już w to wchodzimy, co jest bardzo fajne, wygodne. Jak chcemy sobie coś tam podejrzeć, to mamy to pod ręką, a nie musimy zamawiać z dostawą do domu. Kolejna nowość to taki pasek szybkiego dostępu. Tutaj sobie możemy ustawiać jakieś tam ulubione rzeczy, ale też podglądać pewne rzeczy. Jest asystent głosowy.
Your vehicle needs an internet connection to use Alexa.
Jest asystent głosowy Alexa, kompletnie bezsensowny i nieprzydatny, jak zresztą w każdym samochodzie, ale to, co też bardzo ważne, to to, że cały tutaj ten panel środkowy pozostał bez zmian, czyli nadal klimatyzacją sterujemy całkowicie ręcznie, szyby elektryczne oczywiście w tym miejscu, no i tu klasyczne dźwignie, dźwignia skrzyni biegów, dźwignia reduktora też w pełni mechaniczne, co dość istotne. Klimatyzację, jak sobie włączymy silnik, możemy też ją ustawiać dotykowo. Jeżeli ktoś ma jakiegoś innego Jeepa i przyzwyczaił się do obsługi dotykowej, to jak to lubi, to może również w ten sposób regulować na przykład temperaturę czy kierunek przepływu powietrza.
Myślę, że każdy użytkownik Wranglera zauważy też, że kierownica co prawda nie zmieniła swojego kształtu, ale zmieniło się jej wykonanie, wykończenie. Inna skóra na wieńcu, tutaj już brak tych chromów, taka trochę cieplejsza, czarniejsza ta kierownica, moim zdaniem przyjemniejsza niż wcześniej. No i nowe elementy wykończenia wnętrza deski rozdzielczej, na przykład ten materiał jest nowy. Czy to plus, czy to minus, to już jest jakby kwestia do przedyskutowania i do oceny własnej. Kolejną zmianą i teraz moim zdaniem na minus jest ten oto panel na górnej części deski rozdzielczej. Wcześniej tutaj był taki uchwyt, ja tu sobie kładłem na przykład telefon. Teraz mamy dwie takie mini półeczki, na których właściwie nie wiem co można tutaj położyć sobie na przykład okulary przeciwsłoneczne, a tutaj drugie okulary przeciwsłoneczne. No tak czy siak tu akurat w tym aspekcie Jeep Wrangler troszeczkę stracił. Już takim typowym drobiazgiem, który odróżnia nowego Wranglera od starego, jest kształt tego oto panelu górnego. To jest oczywiście część klatki bezpieczeństwa, właściwie obudowa. To jest taka gumowa uszczelka i zupełnie nowe oświetlenie również dla pasażerów z tyłu. Wtedy to zgrupowanie. Teraz mamy oddzielne lampki, które można sobie tu włączać, wyłączać. No i oczywiście włączać je wszystkie jednym guzikiem, pokrętłem właściwie. No i oczywiście włączają się po otwarciu drzwi. I ostatnią rzeczą, właściwie takim ostatnim drobiazgiem jest zmiana tutaj tylnej części przednich foteli. Teraz mamy siatkę zamiast kieszeni i dwa haczyki na zakupy po dwa na jeden fotel. Więc w razie chęci przewiezienia jakichś siatek z zakupami jest teraz wygodniej. Ciekaw jestem, kto z Was zauważył w tej chwili różnicę pomiędzy nowym a starym Wranglerem, bo ja zauważyłem. Otóż stary Jeep Wrangler, a właściwie nie taki stary, tylko ten przedliftowy, miał zupełnie inny system kontroli trakcji. Zobaczcie, co teraz dzieje się z samochodem. On bardzo delikatnie elektroniką blokuje mechanizmy różnicowe, natomiast poprzedni Jeep Wrangler robił takie bu, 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 bu i cały samochód podskakiwał. Teraz kontrola trakcji we nowym Wranglerze, po liftowym Wranglerze działa, jak widzicie, zupełnie inaczej. Szczerze mówiąc, trudno mi powiedzieć, czy to zmiana na plus, czy na minus. Do tej pory w offroadzie mieliśmy właściwie dwa rodzaje systemu kontroli trakcji.
W nowym Wranglerze mamy dokładnie tak działający jak w Toyocie Hilux czy Land Cruiser, czyli tak bardzo subtelnie, delikatnie przyhamowujący koła, a kierowca słyszy tylko takie cykanie, kiedy uruchamiają się hamulce, żeby zablokować mechanizm różnicowy, oczywiście zablokować w cudzysłowie. Jeep Wrangler przed liftingiem, czy na przykład Jeep Gladiator, miał tą agresywną kontrolę trakcji, gdzie było takie łomotanie i samochód podskakiwał. W mojej opinii było to coś innego, ale wcale nie ani lepszego, ani gorszego. Ja jestem trochę bardziej fanem takiego rozwiązania, natomiast to łomotanie często pomagało właśnie w takich warunkach, kiedy na kopnym piachu samochód podskakując trochę wydostawał się z opresji i zyskiwał dzięki temu trakcję. Sami ocencie, co jest lepsze. Jeżeli macie Jeepa Wranglera, to zapraszam do dyskusji w moich komentarzach, bo ciekaw jestem waszej opinii, a zwłaszcza jeżeli macie nowego Wranglera, a jeździliście poprzednikiem. Która kontrola trakcji Wam bardziej przypadła do gustu? Ale wiecie co? Moim zdaniem jednak przedliftowy Jeep Wrangler i ta jego kontrola trakcji sprawdziłaby się tu chyba troszeczkę lepiej, bo auto by podskakiwało i tak trochę naskakiwało na to wzniesienie. A teraz musimy jechać bardzo powoli i bardzo płynnie i trzeba pamiętać o tym, żeby nie dodawać za dużo gazu, bo nie sztuka zakopać się w tym piasku, tylko podjechać pod to wzniesienie. A przy okazji mała lekcja, jeśli chodzi o blokady mechanizmów różnicowych, bo nawet osoby, które już dłużej jeżdżą w terenie, nie zdają sobie sprawy z jednej rzeczy. A mianowicie z tego, że kiedy włączymy przednią blokadę mechanizmu różnicowego, to tracimy, zwłaszcza na miękkim podłożu, bardzo jedną ważną cechę samochodu, a mianowicie jego sterowalność, to znaczy można skręcić, ale jest to bardzo trudne, czasami wprost niemożliwe. Warto też pamiętać, że kiedy robicie takie dziwne rzeczy jak ja teraz, podejrzyjcie sobie w Off-Road Pages temperaturę oleju, temperaturę oleju w napędzie i temperaturę płynu chłodzącego. Co prawda silnik Jeepa Wranglera wytrzymuje spokojnie temperaturę płynu chłodzącego nawet 105-107 stopni Celsjusza, ale warto to sobie oglądać i czasami dać mu chwilę wytchnąć. Temperatura oleju w tym samochodzie wynosi już 106 stopni Celsjusza. Temperatura płynu chłodzącego 107, ale na szczęście jesteśmy blisko szczytu wzniesienia.